Cześć, w dzisiejszym odcinku naszego vloga Run Radical poznacie, czym jest trening progowy, zobaczycie, jak go wykonuję na stadionie. Trening progowy ma za zadanie usuwać kwas mlekowy, który powstaje w wyniku intensywnego treningu. Poza tym uczycie się, jak radzić sobie ze zmęczeniem narastającym, a zauważycie, że naprawdę ono mocno narasta w takim treningu. O tym, czym jest trening progowy i jak go realizować, przeczytacie już na naszym blogu. Sprawdźcie.
Pejoratywne, nie, no, nie no. Wyświetliło mi się zdjęcie, jak tutaj biegliśmy razem półmaraton parę lat temu. No, końcówkę i wtedy.
Dobra.
7 razy 2 za mną. Najwolniejszy był 3:10.1, a tak po 3:9, 3:8, 3:7, ostatni 3:5.